A więc tak, musimy dbać o witaminy, minerały w naszej diecie. Jeżeli, jak już wcześniej powiedziałem, nie jesteśmy w stanie dostarczyć tego z żywności, wtedy używamy różnego rodzaju suplementów. Sami jesteśmy w stanie stwierdzić, kiedy nam tego brakuje, ponieważ jeżeli mamy obniżoną odporność, o czym właśnie dzisiaj mówimy, czy jesteśmy ciągle zmęczeni, nie wiemy, co się z nami dzieje, w przeciągu dnia zamiast funkcjonować, tryskać energią, kładziemy się spać, no to już może świadczyć o tym, że tutaj nam brakuje witamin i minerałów. Również możemy mieć zaburzenia nastroju, możemy być rozdrażnieni, dochodzi do częstych kłótni w domu, wtedy powinna nam się zapalić żaróweczka, że coś może być nie tak. Co w takim momencie robimy? Sięgamy po witaminy i minerały. Oczywiście pierwsze, najlepsze i najważniejsze są naturalne, czyli owoce i warzywa. Ale zakładamy, że bierzemy, stosujemy, jemy tego dużo, bo powinniśmy dużo jeść i nadal te czynniki występują. W takim wypadku sięgamy po suplementy diety. A więc tak, witaminy, minerały w postaci kapsułek. Są to opakowania wyglądające w ten sposób. I bierze się witaminy rano, minerały wieczorem i po prostu sobie dorzucamy do suplementacji. Czyli tu mamy kompleks witamin, minerałów, obejmuje to wszystko. Ale zakładamy, że dalej nie czujemy się dobrze, dalej nie jest to, co powinno być. Dorzucamy podstawowy suplement, witaminę C. Witamina C mimo wszystko nadmiar jest wydalana z moczem, czyli nie ma problemu, że przedawkujemy, stosujemy jak najbardziej, przynajmniej około 1 grama dziennie każdy powinien stosować. Najlepiej brać w proszku, ponieważ nie mamy zbędnych jakichś wypełniaczy, otoczek i tak dalej, tylko przyjmujemy czystą witaminę C. Co jeszcze jest bardzo ważne? Witamina D3. Bardzo ciężko jest dostarczyć z pożywienia, a jeszcze ciężej przedawkować, jest to praktycznie niemożliwe. A do tego, co już powiedziałem wcześniej, bardzo dużo czasu spędzamy w pomieszczeniach, w biurach, w domu, daleko od świeżego powietrza, od słońca, które jest tak naprawdę naturalną, przekazuje nam poprzez metabolizację skóry naturalną witaminę D3. Wiemy, że bardzo ciężko jest to przedawkować, lekarze też o tym mówią, czyli możemy brać w mocnych dawkach witaminę D3 i to bym też proponował suplementować. Żeby lepiej się wchłaniała, jeszcze dorzucamy sobie K2.
Kolejną rzeczą bardzo ważną to są kwasy tłuszczowe omega-3. Też nie jesteśmy w stanie dostarczyć odpowiedniej ilości, czyli najlepiej sobie jeszcze dosuplementować. To jest też jeden z podstawowych suplementów, które powinniśmy brać rano i wieczorem. Kolejna bardzo ważna rzecz, probiotyk, czyli bakterie probiotyczne w bardzo dużej ilości, które też powinniśmy dostarczać do swojego organizmu. W naturalny sposób też możemy, czyli moglibyśmy na przykład pić wodę z ogórków kiszonych, moglibyśmy dużo kiszonek jeść, kapustę kiszoną, ogórki kiszone i wszystko co kiszone to też dostarcza do naszego organizmu naturalne probiotyki, ale w dalszym ciągu niestety jest to za mała ilość, czyli warto sobie probiotyk dorzucić. Co jest jeszcze bardzo ważne, odporność bierze nam się z jelit, musimy o tym pamiętać, a probiotyki bardzo właśnie fajnie działają na oczyszczanie i naturalną florę bakteryjną jelit. Czyli nie zapominamy o witaminach, minerałach. Jeżeli mamy problem z dobraniem odpowiedniego kompleksu witamin i minerałów z naturalnych składników, ewentualnie będziemy mogli dosuplementować to, o czym w następnym odcinku. Pamiętamy też o zdrowej diecie, odpowiedniej ilości snu, aktywnym życiu, czyli po prostu wstajemy od telewizora, wychodzimy na świeże powietrze, ruszamy się, chodzimy, spacerujemy, biegamy, ćwiczymy, o czym oczywiście też będę mówił w kolejnych odcinkach. Pokażę plany treningowe, z których możemy skorzystać, pełne, kompletne, z rozgrzewką i z rozciąganiem. Mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie. Dziękuję bardzo, zapraszam do kolejnego odcinka.